Cześć wszystkim! Wyobraźcie sobie coś naprawdę szalonego. Creepera ze stoma nogami. Tak, dobrze słyszycie? Ten charakterystyczny zielony stwór z Minecrafta, który zazwyczaj skrada się na czterech łapkach, nagle zyskał dziewięćdziesiąt sześć dodatkowych kończyn. Czy zastanawialiście się, jakby to wyglądało? Taki super długi creeper przypominający stonogę, pełznący po waszym świecie w Minecrafcie? Mógłby wspinać się po ścianach jak pająk, przeskakiwać z bloku na blok jak ninja, a może nawet tańczyć breakdance. Ale najzabawniejsze jest to, że nadal by wybuchał, tylko że teraz z jeszcze większym rozmachem. Wyobraźcie sobie ten widok. Gigantyczna stonogo podobna istota, która zamiast przestraszyć gracza swoim charakterystycznym sss, najpierw by się zaplątała we własne nogi. Co sądzicie o takim szalonym pomyśle? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli spodobał Wam się ten koncept, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał po więcej zwariowanych pomysłów z świata Minecrafta.